Strony Hubcio i właśnie sobie zagramy w Brawl Starsa. Cześć, cześć. Sorry, że nie ma odcinków, ale no. No, niedługo sobie odblokujemy ośmiobitowca, tak się jaram.
Ostatnio grałem,
Dobra, zagrajmy sobie kimś. Dobiję sobie dwudzieste rangi, dwudzieste pierwsze, dwudzieste drugie. O, jak się złożyło dwudziesta, dwudziesta pierwsza i dwudziesta druga. To może, może, może sobie zagramy. No, bo mam. I dobijamy. Dobijamy właśnie ośmiobitowca.
Wziąłem zeza, ale
No, subskrybujcie i łapkujcie. To, bo nie subskrybujecie i łapkujecie i dlatego właśnie nie ma filmików dużo, więc subskrybujcie i łapkujcie oczywiście, oczywiście z dzwonkiem.
Dobra,
Bez dzwonka was ominie dużo kanałów. No i mi się
chyba no.
minus jeden, no nie tak dużo. Nie wiem, bo zawsze mam tak, że ciągle zdobywam, tracę, zdobywam, tracę.
Dobrze, to
To może Ginem. Oczywiście grałem ciągle, wygrywałem Ginem, więc no może.
przecież.
I jak tam, panie? Bo się wiedzie.
Bardzo
Aj! Jajaj. No to jeszcze raz z Ginem zagramy.
Fajnie, tylko nie piątek.
Czemu by nie? No, Będę się patrzył ciągle, czy mi się nagrywa, bo już mi się kiedyś włączyło nagrywanie.
No. Ja się wolę wyrzutnie. Wolę wyrzutnie, bo tak to nie dam rady. Ale przez przypadek.
Dobra.
Wyrzutnie
Lecimy, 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 lecimy. Na tym trybie ośmiu to jest nie będzie jakiś dobry,
Lecimy oczywiście.
ale co nam zaszkodzi sobie zagrać, nie?
Tak sobie może
Oh my god.
Nie,
Przyciągamy i zabijamy, jak to się... Tak? Jak nie mam już coś albo to. O nie. Właśnie o to mi chodzi. Da, zakładamy, bo może, bo zagramy. Może będzie troszkę lepszy. Lecimy, lecimy, dawaj, dawaj, dawaj. Mm. Subskrybujcie, będę trochę żurił.
To ja mam może spocenie będzie.
Hm.
Znaczy, pacjentka zawsze jest na tym
Bo dopiero jak chcecie mieć jakieś konkursy czy coś, to musicie dobić tutaj tysiąc subów.
No to jest...
Znaczy nie sto chyba, albo tysiąc. Żeby były jakieś konkursy czy coś takiego.
On parkour pacjenta przychodziła wczoraj. Wiku.
No.
<clears throat> Czekajcie.
Nie, panie Janie. <laughs> Nie zabij mnie. <laughs> Typie było z podejść, ale no dobra.
Teraz.
Lepiej dla mnie. Wejdź, wejdź, wejdź w to. Musisz zewnątrz. Nie, nie wejdzie. Tak, było się sobie nie no ale pięć. Okej, okej. <clears throat> Też zagramy jedną rundkę. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Sam sobie typek stoi, ale na razie właśnie się ruszy. Ale to nic. To jest szelki. Szeli dwie, o. Nagrywa się, nagrywa się.
No nie.
A, ale mnie Mendoza wypchnęła. <laughs> No, halo, no ruszaj się. No bo my ciągle gramy. Nie, coś nam nie idzie wbić tego. A już pięć minut.
Masz. Pa, umrze, umrze. O nie wiesz. To może zrobimy cięcie, jak wbiję to. No to się zobaczymy może, co? To zaraz się zobaczymy. Siemanko, po krótkiej przerwie. Jeszcze nie wiem, bo no jak widać ciągle przegrywam. Dobra. Zaraz się spotkamy chwilę. Jak wbiję. Patrzcie. Nareszcie. Tylu dni. Ośmiobitowiec. Sześć równe tysięcy pucharków. Jest! Ośmiobitowiec Alic... Al, Aleja, nie Alicja. Aleja pucharków. dziewięć na osiem. siedem to będzie ten i jeszcze M S mi została do odblokowania. Jest! Nareszcie ośmiobitowiec. Dobra, gramy. <clears throat> Chwila. Dobra, jestem. Spokojnie. Ale nie wiedziałem, że taki. Wiedziałem, że ośmiobitowiec jest wolny, ale nie, że aż taki. I, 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 i. Dziecko, poczekaj, bo mnie tu wolny ja być. No i przegrałem. Ale to nic. Bo o, no jest jeden puchar. Fajnie, dobra. Nie, dobry jest ten ośmiobitowiec. Ja pitole jeszcze z ultem. Ale wolny jak byk, więc wątpię, żeby coś wynikł. Jakiś strzałów czy co. O, ty mędu, ci. Ale uciekać to będzie z nim trudno. To i tak jest dobry. Ośmiobitowiec i, i, i sio, sio, siotek siurb.
Chyba i, i coś zjeść.
No. Ło, pojechany. Nie jest szybki ani wolny z tym. Z siorbem. Tam ktoś był. O co wy tu się sojuszujeta? Mnie tu? Jak ze mną się gra, to nie ma sojuszy, rozumiesz? No nie.
Dobra, lecimy z następną rundką. A, nareszcie. Cieszę się. Pan chyba też dopiero wbił ośmiobitowca. Ten szpan. Strzał mu się jakoś szybko, znaczy wolno nie ładuje. Tylko wolno chodzi. No bo to, no tak. Dobra. To trzeba rozwalić. I idziemy dalej. O nie, nie uciekaj.
Dobre są.
Fuck. Nie, i tak ulta użyły. Stracił tylko. Dobra, ja wbijam pucharki w ogóle. O właśnie, i dlatego nie nagrywam. Słyszycie? Słyszycie wy to? I dlatego nie nagrywam. Ale teraz i tak będę nagrywał, bo teraz jest ciszej. Nie jest tak często. Więc, więc teraz będę częściej, teraz będę częściej nagrywał, bo nie jest tak często. Bo robi ścianę. No ile tych Emz tu jest? Właśnie moja mama właśnie kicha, nie? Idź, uciekaj. <laughs> Uciekaj. Dobra. On się tak wolno porusza. To Leon byłby taki szybki przy nim. O nie, Emz ma siorbika. O jeszcze... Teraz ja mam siorbika i cię tara zabije. Patrz ty się. Żyłaś, ale... Fuck, fuck. Ostrożnie, chłop. Chu- ostrożnie, chłopcio. Dobra. Zabiłem. Myślałem, że ten... No, o tam, widzia, widzę cię, Emz. Widzę cię, Emz.
Aleluja, dobra, jest. Pierwsza wygrana na ośmiobitowcu. To lecimy. Jeszcze jedną chyba. Dobra. Lecimy. <clears throat> Kiedyś jak odblokowałem tego bo, to wszyscy grali bo. Wszyscy, totalnie wszyscy, dziesięć osób. Chodź tu. Siema. Masz po czymś chyba, nie? No nie. Tak, ktoś będzie ze mną grał, to mówi, co ty już masz ośmiobitowca? <laughs> Ja mówię, no a co? Nie można? Ci wszyscy tu nieulepszeni mają. Ła, ła, ła. Czemu Gene nie jest taki powolny? Aj. Już tego nie uniknę. To jest kurde niemożliwe, żeby uniknąć.